Jak wychować dziecko? Rada numer trzydzieści dwa. Wszystko ma swój czas. Na każdą sprawę pod niebem przychodzi kiedyś pora. E, Dalszy fragment mówi o czasie radości, smutku, rodzenia i umierania, kupowania i pozbywania się gratów. Ale ja chciałabym zastanowić się, czy jest czas w Twoim planie dnia na zabawę z dziećmi, na sprzątanie, na odrabianie z nimi lekcji, czy po prostu żyjecie w jednym wielkim chaosie, bo wszystko ma swój czas. Na każdą sprawę pod niebem przychodzi kiedyś pora. No i najgorsze jest, kiedy my tego wszystkiego nie kontrolujemy i ta pora po prostu nas zaskakuje. Ale kiedy my wyznaczamy czasy i pory, to wtedy nasz plan dnia i życie i funkcjonowanie przechodzi na kolejny level. No i co najważniejsze, jest też czas na odpoczynek, który powinniśmy również planować, no i na zabawę z dziećmi, bo jeżeli tego nie zaplanujemy, to przynajmniej ja nigdy z moimi dziećmi się nie pobawię.